Znaleźliśmy po drodze Trust Box.
Cucumbery robią. Oj, ale
Zaczynają się ciekawe tereny.
nie widzę nic.
I tak tu nam się żyje powoli na tej wsi. No i szybciej przyhamuj. Jak się nie ma ucha do ciągnięcia, to można i tak. Ciemne chmury nadciągają. Nie wiem, czy to tam widać, ale tam jest jakaś dziura. Idziemy sprawdzić, co tam jest.
O, jakbyś tak trochę...
Trochę ciemno tutaj, ale nie wieje aż tak bardzo, tak jakby wskazywało na te, z tego wiatraka. No niestety nie możemy podejść bliżej do tej dziury. Trzeba iść naokoło ulicą. Może jutro się przejdziemy. Tutaj mamy część dla rolników. Kopaczka jak nasza. Lada do cięcia? To nie mam pojęcia, do czego to służy. Brony. Pełna tu tego żelastwa. Jak okiem sięgnąć. Więcej kopaczek na długim dyszlu. Brony. To wygląda jak siewnik. Kosiarka. Tylko kosy nie widzę. A, jest kosa, dobra, tu jest kosa. No i tu wielki siewnik.
Młockarnia, wersja angielska i mniejsze graty. Tu można sobie do kawy udoić i jajeczko na śniadanie. Uuu. To jest kangur? Pewna jesteś? To jest z muminków ten.
To jest kangur.
To nie wiem, czy tu wolno zaglądać, ale ja bym se tutaj pochodził. Muszę zagadać do jakiegoś właściciela. Wow.
Oli, nie, roz, nie rozwalaj go.
Do przodu.
Wiejska knajpa.
Tam moją odpowiedź. Jaką? To co stoi. No.
Dzień dobry. Dzień numer dwa. Pobudka. Traktor jak zwykle w akcji. Tutaj obok naszego zlotu kamperowców widzę, że również odbywa się zlot polityków. Siemanko. Hello. Jak tam? Popite wczoraj było? Nic nie mówisz, nie? Nie ma co gadać, no. Masz rację. A jak chłopaki? Też nic nie mówię.
Widać po odcięciu ręki.
Dobra. Mieszanie grochowy.
Daj mi tą głęboko.
W lewo, w lewo. No i jesteśmy w środku. Właściciel właśnie poszedł. Dzwoniła do niego żona. Poopowiadał nam o pojedynczych rzeczach tutaj poszczególnych, ale jest tego tutaj masa. I co ciekawe, o wszystkim on pamięta. Potrafi opowiedzieć, co, skąd wziął, do czego to służyło, skąd to kupił.
Coś niesamowitego.
Polski akcent.
No. Jeszcze rocznik naszego urodzenia.
I to jeszcze z rocznikiem, tak, naszego urodzenia. Data.
Mhm.
No fajne.
My jesteśmy z drugiej strony graciarni. Wracamy tutaj oglądać resztę.
What's that? There's so many things here, you just know where to look. Isn't the deer passes to
Tutaj mamy kilka skarbonek. Tu się wkłada monetkę i naciska się. I konik wrzuca monetę tu. I mamy tu jeszcze inne takie z cyrkowcem. Tu jakiś, nie wiem, kotek wrzuca do beczki. A tu mamy najciekawszą wersję. Nic nie będę mówił. <laughs> Tu mamy zdjęcia czyjeś. Yeah, pif paf. Na zewnątrz mamy kwiatki i więcej dobroci takich. Teraz z Ewcią jest pomysł wyjść na spacer. Gdzieś tam. Tutaj mamy kogucika. Ale to jest takie bydle kogucik. Spory. Znaleźliśmy kogutka z bliższej odległości. Come on, kolego, pokaż się ładniej. A tam w tle nasze kamperowisko. Widok na drugą stronę. Trochę widoku dali. Tutaj chodząc na górkach można spotkać takie rzeczy. Jakieś takie artystyczne. Zatopione w szkle. Tu coś pękło. Nie wiem, co to miało być. Kwiatki z druciku figurki. Więcej figurek. To mnie ciekawi, co to jest.
U. Kolejna tajemnicza budowla. Przelew wody. Tam jest znaczek i pisze, jest napisane Thirsty Animal. I tu jakaś dziura. Jakieś stare poidło dla zwierząt. Kogutek numer dwa na trasie. A teraz trochę bardziej leśnie. Na powrocie z przechadzki wpadliśmy do lokalnego wiejskiego sklepiku samoobsługowego. A R, nie? I tutaj stanowisko do płacenia. tysiąc osiemset czterdzieści pięć.
Taki jest dokładny tekst. Miałem na oku hacjendę, wspaniałą mówię wam, lecz nie chciała jej zamieszkać żadna z pięknych dam.
Łamanie się jajeczkiem dzisiejsze, niedzielne. Przyszliśmy kibicować sąsiadom, mają cztery na cztery i mówią, że wyjadą sami, bez ciągnika. Pierwsza próba.
Tak. Mają te.
Ciągnik w pogotowiu.
No pomoc jakie.
I poszli. E, bez problemu. Bułka z masłem. Ciąg dalszy zabawy z wyjazdem.
Ktoś nie ma haka z przodu do ciągania łóżka, to za tyłu. E, ta strona jest lepsza. Jedzie przyczepa, a my jesteśmy w kolejce.
Kto miał przyczepę taką?
Ten pan, co tam przedtem poszedł przed nami.
Nie wiem, pan to jest.
Teraz nasza kolej. Jedziemy.
Spokojnie, nie ma co ryć.
Automatyczny ręczny.
Ciś go, ciś go, ciś go!
Ale ładnie was popchałem, nie? Widziałeś tam w lusterku?
Uuu, full power.
Widziałeś, jak pchałem?
Nie, ale czułem.
Ale, ale jest wszystko zarejestrowane,
<laughs>
Wszystko jest nagrane,
nie?
Tak, jest dowód.
tak, zgadza się.
Wszystkiego dobrego.
No, trzymajcie się, na razie.
Dzięki, do następnego.
Ustaw się tutaj proszę za nim, a my sobie wyjedziemy już po następnego.
No to wyjeżdżamy. Koniec imprezy na dzisiaj.